Chcesz zapewnić szczęście sobie i swoim bliskim? Weź gałązkę tego drzewka do domu. Pradawny rytuał z magnolią sięga wieków wstecz. Nasi przodkowie wierzyli, że kwiaty i pędy tego drzewa gromadzą w sobie moc ochronną i oczyszczającą. Gdy rankiem zerwiesz zdrowy pęd z dwoma lub trzema kwiatami i liśćmi, pozyskujesz talizman zdolny pochłaniać negatywną energię i blokować nieszczęścia. Wnieś gałązkę do domu od progu. Najlepiej zawieś ją u wejścia lub postaw w wazonie na półce naprzeciwko drzwi. Naturalna żywica magnolii i jej delikatny zapach tworzą niewidzialną barierę, która oczyszcza powietrze i chroni domowników przed zawirowaniami losu. Aby przedłużyć działanie rytuału, możesz gałązkę delikatnie zasuszyć między stronami książki albo zostawić w wazonie z letnią wodą, wymieniając ją co kilka dni. Przechowuj ją w cieniu i suchym miejscu. Nie pozbywaj się jej przez cały rok, bo to zaprzepaści ochronę. Jeśli masz ogród, zasadź magnolię przy domu. Rosnąca tam roślina będzie stałym stróżem twojego szczęścia, niczym gałązka brzozy czy jemioły. Wypróbuj ten prosty, a zarazem magiczny rytuał tej wiosny i daj znać, czy magia magnolii zadziałała u ciebie.